Serdecznie witamy Was w telewizyjnej Lectio Divina w niedzielę Chrztu Chrystusa. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg,
Szczęść Boże, witam.
Witajcie.
ksiądz Robert Muszyński. Rozważamy Ewangelię Świętego Mateusza, rozdział 3, wersety od 13 do 17. Posłuchajmy tekstu. Wtedy przyszedł Jezus z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie. Jezus mu odpowiedział: ustąp teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił, a gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody, a oto otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębica i przychodzącego nad niego. A oto głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie.
No, w takim gorącym czasie kolędowania, bo odwiedzamy nasze rodziny i myślę, że wiele tych, którzy nas słuchają już albo przyżyli, albo przygotowują się do kolędy, właściwie możemy oglądać, jakby mamy wgląd w tajemnicę chrztu, jak on funkcjonuje, jak się rozwija, czy ma ten wymiar właśnie zamierzony przez Pana w naszym życiu. To jest też ciekawe właśnie z tego punktu, nie? Patrzeć na to wszystko.
Miałem taką rozmowę właśnie o życiu naturalnym i tym życiu nadprzyrodzonym, które przychodzi z Chrztu Świętego i ktoś dopiero błysk w oczach, że da się takie dwie rzeczywistości wyróżnić.
Tak.
<laughs> Ciekawe.
No. I też jest dzisiaj ten akcent bardzo mocny, nie? I kiedy Jezus wypełnia to, co jest miłe w Ojcu, zamierzone i bardzo ważne, nie? Pojawia się tutaj jako ten nowy Adam, nowa ziemia, ten nowy początek tej historii, którą Bóg otwiera.
I ten nowy początek otwiera się w najniższym miejscu na ziemi.
Tak.
W korycie Jordanu, rzeki Jordan, która jest największą, najgłębszą depresją na całej powierzchni ziemi. Pamiątka po jakimś pradawnym kataklizmie, po pęknięciu takim tektonicznym, bardzo głębokim, które idzie od podnóża góry Hermon, aż gdzieś w głąb Morza Czerwonego.
I właśnie w tym miejscu, gdzie Jan udzielał chrztu, to jest ujście Jordanu do Morza Martwego, tam ta depresja sięga, przekracza 400 metrów poniżej poziomu Morza Śródziemnego, co jest symbolicznym takim bardzo miejscem, dlatego że od razu pobudza nas do myślenia o tym pradawnym kataklizmie duchowym, który był w historii ludzkości na początku, kiedy człowiek zerwał komunię z Bogiem, odwrócił się od Boga, przestał mu ufać i nastąpiło takie pęknięcie potężne, które nazywamy grzechem pierworodnym, które idzie poprzez relację człowieka z Bogiem na zasadzie zerwania, odejścia. Idzie również poprzez relacje międzyludzkie i idzie przez środek naszego serca, sięga przez naszą naturę, jakby rozszczepiając ją w pewien sposób, prawda?
Tak.
I idzie poprzez relacje do świata też.
I do świata oczywiście, do natury.
Też.
A w człowieku ten grzech pierworodny najlepiej, najkrócej opisał Paweł w liście do Rzymian, kiedy mówi: wiem, co jest dobre, kocham to, co dobre, a czynię to, czego nienawidzę i nie rozumiem, dlaczego tak się zachowuję, ponieważ jest we mnie grzech. Rzeczywistość, czyli zło, nad którym nie potrafię zapanować o własnych siłach.
Idąc w tym kierunku, możemy zobaczyć, że faktycznie dzisiaj to, co nazywamy często chorobą, depresją, nie we wszystkich oczywiście przypadkach, ale w wielu, jest to owoc tej sytuacji, o której ty mówisz. I rozmawiając z ludźmi, jakoś szukając też przyczyn tych sytuacji, to jest właśnie to, ta sytuacja, kiedy człowiek tracąc tą relację z Bogiem, wchodzi w totalną depresję, czyli taką głębię nierozumienia niczego w swoim życiu. Jest to zagubiony, nie może powstać. Szuka się sposobów tam farmakologicznych, jakoś tam się to zalecza. Nieraz niektórym się to pomaga, ale w wielu, mówię, nie we wszystkich przypadkach, mi się wydaje, że to jest to, co kiedyś czytałem w jednym z artykułów takiej poważnej opracowanie specjalistów, którzy mówili, że 90 chyba procent nerwic jest spowodowanych właśnie tą sytuacją, czyli bym szedł tym śladem, że innych też pewnych sytuacji, które są w człowieku właśnie tym oderwaniem od Boga, konsekwencja, skutek grzechu.
I Jan Chrzciciel zaprasza ludzi z Jerozolimy, z całej okolicy, żeby zeszli do wód Jordanu, do tego bardzo głębokiego miejsca i symbolicznie skontaktowali się ze swoją rzeczywistością. Jestem grzesznikiem i nie bronię się przed prawdą, rezygnuję z bronienia się przed prawdą o mnie jako o grzeszniku, który potrzebuje ratunku od Boga.
I sytuacja jest nie poważna, ale arcypoważna. Trzeba tak powiedzieć, aż tak poważna, nie? Że musimy zejść w drodze też tej Jest piękną, znaczy jest bardzo dobrą rzeczą to przygotowanie do chrztu, jeżeli człowiek robi dobrze, czy po chrzcie też jak dobrze drogę duchową swego nawrócenia robi, to właśnie Duch Święty doprowadza nas do tej głębi tej sytuacji, gdzie człowiek widzi z jednej strony tą głębię swojej niemocy, jak powiedziałeś, i tej biedy, a z drugiej strony właśnie wielkość miłości Boga. To jest po prostu niesamowite. Nie? Tu się...
Jeszcze jeden taki drobny szczegół, nazwijmy geograficzny. Wody Jordanu są mętne, prawda?
Tak.
Niosą ze sobą dużo mułu, dużo takiego piachu. One są żółte po prostu, nie?
W tym punkcie, tak.
Nie ma tam żadnej przejrzystości. Ta woda nie jest ładna. Tam są też jakieś glony, takie żyjątka i tak dalej.
To wszystko, co z pól spłynie do rzeki.
Tak, tak.
I w tej brudnej właśnie takiej mętnej wodzie trzeba się zanurzyć, chrzest Janowy, na znak uznania siebie za grzesznika, prawda? Po to, żeby, bo ponieważ Jan obiecuje tym, którzy przychodzą do niego po ten chrzest pokuty, który nie daje odpuszczenia grzechów, tylko jest wyrazem, jest po prostu formą modlitwy: ocal mnie Boże, wyciągnij mnie z mojego grzechu.
Skruchy, przyznania się, tak, modlitwy, tak, wołania, nie? Tak, tak.
On im obiecuje, przychodzi do was ktoś, kto wam da inny chrzest, zanurzenie w Duchu Świętym.
Tak.
Kto zstępuje razem z wami, no właśnie tutaj teraz dopiero widzimy Jezusa, który też się ustawia w kolejce między grzesznikami. Po co? Do tego chrztu.
Po chrzest, czyli baptisma. Baptisma, czyli zanurzenie. I teraz Jezus zanurza się w tych mętnych wodach, których no nie tylko są glony i to wszystko, co z pól spływa, ale tam są te ludzkie grzechy, które oni wyznają.
Tak. Można powiedzieć, że wody Jordanu są gęste od ludzkich grzechów, które Jezus, niewinny, jedyny sprawiedliwy, bierze na siebie.
Tak.
I to tutaj już mamy zapowiedź krzyża.
Tak. Też.
Jeśli mówimy, że Jezus umarł za nasze grzechy, czyli wziął nasze grzechy na siebie, to tutaj to się zaczyna, to się rozpoczyna.
Mhm. To uniżenie, tak.
Jakby dlatego tajemnicę chrztu Chrystusa łączymy z Bożym Narodzeniem, Narodzeniem Pańskim, ponieważ jest to dopełnienie tego uniżenia się Pana w pierwszej odsłonie, kiedy przychodzi do nas no, w ludzkiej naturze.
To nie?
On się uniża ten, który jest niepojęty.
Jego chrzest tutaj jest symboliczny, jest to chrzest rytualny, ale on zapowiada inny chrzest, o którym sam Jezus mówi kilkakrotnie, zanurzenie w męce.
Tak. Jak mówi do dwóch braci, Jakuba i Jana, nie?
Chrzest we własnej krwi, prawda? W udręce i śmierci.
Czy możecie przyjąć chrzest, który ja mam przyjąć, nie?
Więc tak.
Możemy. A Jezus mówił o O tym zanurzeniu w męce i właściwie we krwi.
A któryś z ojców Kościoła pięknie komentuje, jeszcze nie wiedzą, o czym mowa, ale już są gotowi, prawda? Ponieważ mają taką miłość dla Pana, nie?
Tak.
<laughs>
No, jeszcze to jest to i też widzimy Jezusa, jak już mówiłem na początku, jaką tą nową ziemię, czyli też nowe to plemię nowego Adama, które wychodzi też z tych wód. Jezus, można powiedzieć, w nim to ludzkość już ma tą już nadzieję właśnie wyjścia z tej depresji, powstania do nowego życia. I Pan Bóg sobie przygotował właśnie, mówią, tą ziemię, gdzie ta gołąbka znalazła tą oliwkę, ten ptak wypuszczony właśnie z Arki Noego znalazł tą gałązkę nowego życia, właśnie to jest Jezus, z którego, tak, oliwnego.
Listek z drzewa oliwnego.
To jest wszystko bardzo symboliczne i tutaj widzimy Jezusa właśnie tego, który już jest dla nas wielką nadzieją.
I któryś z ojców Kościoła, chyba Cyryl Aleksandryjski, czytaliśmy to parę dni temu w brewiarzu, podkreśla bardzo pięknie, że Jezus nie przyjmuje Ducha Świętego po wyjściu z tych wód chrztu. Wychodzi natychmiast, nie wyznaje grzechów tak jak inni, nie ma żadnego grzechu do wyznania. Wychodzi natychmiast z tych wód i otrzymuje Ducha Świętego nie dla siebie, ponieważ On ma Ducha Świętego. Duch Święty jest Jego duchem, mówi święty Cyryl. Tylko On go przyjmuje dla nas, jako nowy Adam, jako człowiek.
Czyli to jest piękne, nie? Że pojawia się,
Przyjmuje Ducha Świętego, byśmy my mogli od Niego Ducha Świętego otrzymać.
że tutaj widzimy tego nowego człowieka, że do tej pory po grzechu pierworodnym nie ma ani jednego sprawiedliwego. Wszyscy zgrzeszyli, są pozbawieni chwały Bożej.
Tak.
Tu widzimy, jest.
A oto jest On.
Jest. I to, tak.
I to jest niesamowite, nie?
No.
Że tam w Betlejem urodził się z Maryi Dziewicy nowy człowiek.
Tak. I jak mówią też na wschodzie bardzo mocno to podkreślają, właśnie, że Jezus też uświęca, czyni świętymi wody Jordanu, czyli wody chrztu.
Pojawił się w naszej historii.
Bardzo mi się podoba ta prośba Jezusa do Jana, ustąp teraz w naszym tłumaczeniu. Można przetłumaczyć też pozwól teraz, ponieważ Jan stawia opór, mówi, to ja potrzebuję chrztu od ciebie, to ja jestem grzesznikiem, a nie ty. Jezus mu mówi, pozwól, bym wziął również twoje grzechy, bym w ten sposób je usunął. Baranek Boży, który gładzi, czyli usuwa ze świata jego grzech. Pozwól mi wziąć twój grzech, musisz go uznać, musisz mi go oddać, prawda?
Nie, tak.
Nie możesz udawać, że go nie masz, nie?
Miałem na kolędzie takie piękne spotkanie, to kończąc te rozmyślenia dzisiejsze nasze, chcę wam powiedzieć, z taką kobietą widziałem, jak jest bardzo tak mocno dotknięta cierpieniem
Pozwól.
Córka umarła, synowa umarła, syn z wieloma chorobami bardzo poważnymi. I ona taka udręczona tym wszystkim ma pogodę ducha. I ja mówię, no pani jest kandydatką na świętą, nie? A ona mówi, skąd, proszę księdza, ja jestem takim grzesznikiem i tak pięknie to widziała, tą swoją rzeczywistość. Ja mówię, a wie pani, kto to jest święty? A kto? Tak się pyta z ciekawością. Mówię, grzesznik, który pełni wolę Bożą, który odkrył miłość Pana Boga i zaczyna żyć dla Niego. Tak, taka była bardzo pocieszona, naprawdę. I też jej syn, widziałem w tym cierpieniu, tak zabłysnął też pewnym ogniem, bo naprawdę mamy wielu świętych, którzy nie wiedzą, że są świętymi, nie? Bo mają tą łaskę od Pana Boga naprawdę niesienia takich cierpień i takich krzyży z taką pogodą ducha, że inny człowiek by pewnie o eutanazji myślał albo o samobójstwie.
I mamy wielu też takich, którzy nie chcą uznać, że są grzesznikami, prawda, bo <laughs> wyglądają na świętych, nie?
Tak, tak. I ciągle i ta walka właśnie przeciwko tym trudnościom, nie? Że za jakie grzechy.
Tak bardzo wyglądają na świętych, że sami w to uwierzyli, prawda, że nie są grzesznikami.
Tak. Tak, tak.
Czyli jest piękny obraz, że jeżeli jest pierwsze stworzenie świata i czytamy w Księdze Rodzaju, że duch unosił się nad wodami, to
Tak.
A teraz Duch się unosi nad naszym wewnętrznym chaosem. Duch, którego otrzymujemy w spotkaniu z Chrystusem od Niego, nie inaczej, nie z natury, nie z kosmosu, skądkolwiek. Od Niego ten Duch Święty może, jak to ksiądz Kudasiewicz pięknie podkreślał, może przekształcić nasz chaos w kosmos, czyli piękno Bożego Ładu.
nasz mąż.
Nie? Jest taka pieśń: Duchu ogniu, duchu żarzy, Ty, który przemieniasz naszą nicość, odbudujesz w piękno ładu i tak dalej.
Budujesz.
Tak.
Przepiękna pieśń oazowa, nie? Pozwól teraz, prosi Jezus Piotra, żeby mu dał umyć nogi. Piotr stawia pewien opór. Nie, nie, nigdy w życiu. No to nie mamy nic wspólnego.
Czy potrzeba nam rozróżnić, to powiedzieliśmy na początku,
I prosi także nas. Pozwól teraz wziąć mi twoje grzechy.
tak, rozróżnić, że są jednak te dwa światy. Jest świat starego człowieka, tego grzesznika, i że jest świat nowy, nowa rzeczywistość w Chrystusie, życie, które jest nie z natury takiej grzesznej, tylko z nowej natury, które otrzymujemy we chrzcie, i że dopóki nie rozróżnimy w sobie tych dwóch natur, to ciągle nie możemy pójść za Chrystusem.
Z łaski.
Ciągle to, co Jan Chrzciciel będzie mówił, nie, że potrzeba, żeby On wzrastał, ja się umniejszał, wskazując na Jezusa, ale też możemy to powiedzieć o sobie. Potrzeba, żeby Jezus w nas wzrastał, A moje ja,
I
I możemy pokazać tę drogę na planie takich potrójnych narodzin, prawda, które się dzieją.
żeby się umniejszało.
Rodzimy się jako naturalni grzesznicy, rodzimy się z wody i ducha jako dzieci Boże, mając w zalążku życie wieczne i rodzimy się, daj Boże, przez śmierć do życia wiecznego jako dojrzali chrześcijanie, w których ten dar chrztu się rozwinął. Oby tak było, prawda, z nami wszystkimi.
cieszmy się naszym chrztem, naprawdę błogosławmy dzisiaj Pana Boga za tą łaskę, jaką mamy.
Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński.
Kłaniamy się. Szczęść Boże.